Chciałbym opowiedzieć Wam o wyjątkowym projekcie. Oto mural, który zdobi ścianę czytelni i ma na celu promocję czytelnictwa. To nie tylko zwykłe malowidło, to surrealistyczna podróż do świata wyobraźni, w której każda książka staje się biletem do innej rzeczywistości. Bohaterką muralu jest dziewczynka siedząca w lewitującym fotelu, pochłonięta lekturą. To ona symbolizuje czytelników, którzy podczas czytania zanurzają się w świecie literackiej magii. Wokół niej wszystko unosi się i wiruje. Czytanie książek potrafi oderwać nas od rzeczywistości, wzbogacić naszą wyobraźnię i przenieść do miejsc, które istnieją tylko w naszych myślach. Mural opowiada historię o czasie, który mija niezauważenie, kiedy zatapiamy się w dobrej książce. Surrealistyczna forma malowidła ma za zadanie pobudzać wyobraźnię i zachęcać każdego do sięgnięcia po książkę. Mam nadzieję, że ten obraz stanie się inspiracją dla wszystkich odwiedzających. Jak niesamowitą przygodą może być czytanie książek.